Witam serdecznie jako gospodarz powiatu choszczeńskiego panią wicemarszałek Annę Mieczkowską oraz pana dyrektora Wydziału Rybołówstwa i Rolnictwa, również Urzędu Marszałkowskiego, pana Marka Kalkowskiego, również pana wicestarostę Bogdana Brzustowicza oraz panią członek zarządu Małgorzatę Buchajczyk na uroczystym podpisaniu umowy o dofinansowanie przedsięwzięcia, które będziemy realizować w najbliższych dniach jako beneficjenci lokalnej grupy rybackiej. Będzie to przedsięwzięcie dotyczące przebudowy drogi w gminie Drawno na kwotę około 1 200 000 złotych, z czego prawie 1 000 000 złotych to jest dofinansowanie przez Urząd Marszałkowski. O szczegółach pan dyrektor proszę, żeby powiedział.
No więc ja tutaj uzupełnię, czy też dodam, a w zasadzie wyjaśnię dla szerokiej publiczności, bo często pojawia się pytanie, że będzie robiona droga, chodnik, rewitalizacja miejscowości, a przecież to są pieniądze dla rybaków. No więc wyjaśnię, że to jest Europejski Fundusz Rybacki, natomiast on się składa z 5 osi i Państwo korzystacie z osi czwartej, która w swoim założeniu została stworzona, aby dofinansowywać obszary okołorybackie, obszary zależne od rybactwa. Stąd bardzo się cieszymy w ogóle obecność Urzędu Marszałkowskiego. Dlaczego? Bo też padają pytania, przecież jest lokalna grupa rybacka z biurem w Choszcznie. I skąd tutaj, pani marszałek, moja obecność? Proszę Państwa, odbywa się to, dla szerokiej publiczności informacja, odbywa się to na takiej zasadzie, że wnioski są składane do lokalnej grupy rybackiej. Inicjatywa jest na dole, bo w lokalnej grupie rybackiej jest taki twór jak komitet, który jest ciałem niezależnym, nie podlega prezesowi lokalnej grupy rybackiej. Niezależny komitet wybiera operację, ustawia listę rankingową i te wnioski trafiają do Urzędu Marszałkowskiego. Rolą Urzędu Marszałkowskiego jest sprawdzenie pod kątem prawnym i czy te wnioski rzeczywiście wpisują się w prawodawstwo unijne. Wniosek został sprawdzony, wpisuje się, jest zgodny z rozporządzeniami, więc wypada tylko pogratulować zagospodarowania tych środków, bo środków na ten obszar no, jest dosyć dużo.
Ja oddam głos teraz pani marszałek, która pewnie uzupełni moją wypowiedź i przybliży Państwu szczegóły.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, tak jak powiedział Pan Starosta, dzisiaj dzień bardzo szczęśliwy, ponieważ jest to pierwsza umowa, którą podpisujemy ze starostwem. Na terenie naszego województwa obecnie funkcjonuje 7 lokalnych grup rybackich i do końca 2015 roku będą mogły one wykorzystać ponad 182 miliony, z czego lokalna grupa rybacka Partnerstwo Jezior, w której obszarze działania mieści się powiat choszczeński, ma limit w wysokości 13 milionów. Do dnia dzisiejszego podpisaliśmy 31 umów i dzisiaj podpisujemy kolejne umowy właśnie z panem starostą. Jest to efekt ciężkiej pracy, ale i myślę, że konkretnie ta umowa znakomicie wpisuje się w naszą strategię rozwoju województwa. I są to kolejne pieniądze, które idą w obszary dla celem podniesienia atrakcyjności, konkurencyjności, zważywszy na turystyczny charakter właśnie powiatu choszczeńskiego.
Podpisujemy.
Podpisujemy.
Poproszę jeszcze wicestarostę, on będzie też podpisywać.
Proszę.
Pożyczam długopisy. Chciałem dodać, że duży udział w tym przedsięwzięciu albo w tym, że możemy podpisać umowę, jest właśnie pani członek zarządu, pani Małgorzaty Buchajczyk, bo dzięki jej uporowi i staraniom no, rzeczywiście udało nam się pewne bariery pokonać. Także bardzo dziękuję pani Małgosi.
A ja dopowiem tego, że na swojej drodze spotkałam świetnego dyrektora, pana Marka Kalkowskiego, który w sumie to jest 70% jego zasługi. 30% to sam projekt.
Czyli my się trochę nie musimy podnosić.
Nie no, projekt jest dobry i w związku z tym należało się pochylić, bo zadaniem służb pana marszałka jest właśnie zagospodarowanie tych środków na każdym spotkaniu i marszałek województwa Geblewicz i obecna tutaj pani marszałek podkreśla, że mamy robić wszystko, żeby te pieniądze w tym województwie zostały.
No później sprawdzimy dla państwa wcześniej.
Bo proszę Państwa, należy też dodać, że ministerstwo prowadzi monitoring i Pieniądze są rozliczane w okresach dwuletnich i środki niewykorzystane w danej dwulatce przepadają, są zabierane.
Jeszcze dla Państwa.
Nie ma takiej zasady, że minister podpisał konkretnie z
Panie skarbnik jeszcze poproszę.
To przekażemy jeszcze.
partnerstwem jezior na 13 milionów. Te 13 milionów jest monitorowane, wydawanie, zagospodarowanie. Może nastąpić taka sytuacja, że część z tych środków będzie ucięta, jeżeli nie będzie szybko i racjonalnie wykorzystywana.
Muszę potem przejść. Jeszcze raz dziękuję bardzo.
Panie starosto, gratuluję.
Dziękuję.
Gratuluję.
Gratulujemy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
I mam nadzieję, że to dobry początek, który sprawi, że kolejne pieniądze popłyną do powiatu choszczeńskiego.
Dziękuję. Dziękuję.
Tego życzę oczywiście panu staroście.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jest to duże dofinansowanie, proszę Państwa. Starostwo wykłada, ale tą mniejszą część.
22%.
Natomiast tak, 22%, natomiast reszta to są środki unijne i częściowo budżet państwa.
To ja. Zaraz się opieczętujemy.
A jest to, Panie Starosto, ten dobry program, który umożliwia otrzymanie zaliczki. W związku z tym przed rozpoczęciem budowy już pieniążki są na koncie.
Mhm. Na pewno łatwiej. To co, dziękuję bardzo.
Ułatwia to nasze zadanie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Teraz poprosimy tu, żeby ktoś...
Tak.